W tym filmiku wyprowadzę wzory na rozwiązania równania kwadratowego. Uwaga! Równanie kwadratowe to równanie postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. Dzisiaj będą takie kompletne już wzory trójmiany kwadratowe. Na jednym z poprzednich filmików pokazywałam Wam postać ogólną i postać kanoniczną i pokazywaliśmy tak naprawdę, że to i to to jest to samo. W zależności co jest nam potrzebne używamy. No i teraz tak, żeby wyprowadzić Wam wzory, posłużę się postacią kanoniczną. Powiem więcej. Zamiast P wstawiam wzór na P, P to jest minus B przez dwa a, czyli będzie plus. Q to jest minus delta przez cztery a, ponieważ chcę rozwiązać równanie, czyli chcę x policzyć, to przeniosę sobie tu b przez dwa a do kwadratu równa się, czyli będę mieć delta przez cztery a. Teraz podzielę przez a, czyli będę mieć x dodać b przez dwa a do kwadratu równa się, będzie delta przez cztery a kwadrat. Podzielić na a to znaczy pomnożyć przez jeden przez a. No dobrze, i teraz tak naprawdę będę pierwiastkować. To znaczy chcę się pozbyć tego pierwiastka. No i kiedy mogę się pozbyć? Kiedy mogę pierwiastkować? Kochani, ja muszę wiedzieć, że to jest nieujemne. Czyli tak, a kwadrat będzie zawsze nieujemne. Więc jeśli delta będzie mniejsza od zera, to będzie brak rozwiązań. Tak? Tu jest coś do kwadratu, tu jest coś do kwadratu, tu jest coś na minusie. Sprzeczność. Kiedy delta będzie równa zero, zobaczcie, jeśli tu będzie równe zero, to mam, słuchajcie, coś takiego x plus b przez dwa a do kwadratu równa się zero. Pierwiastkuję i mam x minus b przez dwa a równa plus, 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 plus. I znaczy, że x równa się minus b przez dwa a. I taki będzie wzór na, nasz, na nasze rozwiązanie. Jeśli delta będzie równa zero, nasze równanie będzie miało jedno rozwiązanie. I będziemy je liczyć minus b przez dwa a. Ma taki sam wzór jak pierwsza współrzędna wierzchołka, no bo jeśli jest jedno miejsce zerowe, to tylko wierzchołek musi dotykać naszą parabolę. No dobrze, ale jeśli delta będzie większa od zera, Czyli będę mogła spokojnie pierwiastkować, tak jak tu. Delta jest dodatnia, pierwiastkuję i mam, kochani, tak. X plus b przez dwa a równa się pierwiastek z delty. I tu z cztery a kwadrat to jest dwa a. Lub x plus b przez dwa a równa się minus pierwiastek z delty przez dwa a. Uwaga! Pierwiastek z cztery a kwadrat, wnikliwi słuchacze powiedzieliby, że powinnam napisać, że to jest wartość bezwzględna z dwa a. Natomiast ponieważ jest tu i na plusie, i na minusie, to jestem kryta i spokojnie faktycznie i to, i to rozwiązanie tutaj nam podpada. No dobrze, i teraz, kochani, wezmę i przeniosę to na jedną stronę. Będę mieć minus b przez dwa a, dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Wezmę to na jedną kreskę. Minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. I to będzie x jeden, pierwsze rozwiązanie. To samo zrobię z tym drugim. I tu będzie x dwa minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Mamy drugie rozwiązanie. I teraz ważna rzecz. Rozwiązując równanie kwadratowe. Najpierw liczymy deltę, czyli pierwszy krok. Liczymy deltę. I teraz w zależności jaka jest ta delta, o, czyli powiedzmy, pierwszy krok to zawsze wyliczenie delty. I jeśli delta jest ujemna, x należy do zbioru pustego. Brak rozwiązań równania. Jeśli delta jest równa zero, rozwiązanie jest jedno i będziemy je liczyć ze wzoru minus b przez dwa a. Jeśli delta będzie dodatnia, tak jak tu, rozwiązania będą dwa i będziemy je liczyć z tych dwóch wzorów minus b przez minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a i drugie rozwiązanie minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Dobrze. Mamy brak rozwiązań, jedno rozwiązanie, dwa rozwiązania. Równania. Mówimy też o czymś takim jak pierwiastki równania kwadratowego. I tutaj mamy dwa pierwiastki równania kwadratowego, natomiast tu o tym pierwiastku mówimy, że jest jeden, ale dwukrotny. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że delta równa się zero wstawiamy tu.
I x jeden i x dwa wtedy są takie same i dokładnie wyglądają tak jak tutaj. Więc tu są dwa pierwiastki, to jest jeden, ale mówimy o nim, że jest pierwiastkiem dwukrotnym. Wzory można znaleźć w tablicach i w następnym filmiku pokażę Wam, jak z nich korzystać.